Program sponsoruje producent Baton. Na no film zaprasza. Film ma dumę. Dysrybutor kolejek, serii tonek i przyjaciele. Lotto. Wygrana pada od kul. Przyjemność oglądania zapewnia Telepizza, oferująca pizzę z dostawą do domu. Telepizza naszym sekretem jest ciasto. Uwolnij energię. Sponsorem programu jest producent napoju energetycznego Dominator. Na film zaprasza producent telewizorów plazmowych Wera. Genia oko w oko z przygodą w stylu London Look. Zaprasza sponsor producent kosmetyków Rimmel. Rimmel Get the London Look. Sponsorem programu są składywęgla.pl Focus TV. Otwiera świat na film. Zlecimy Nie cały szerysat. Program sponsoruje producent batonu.